O, i tak na żywo pojedziemy, bo jest z nami pani Amelia.
Dzień dobry.
Jest z nami Fryderyk.
Witam.
O, Wsparcie. A my co mamy jeszcze? Mamy beczkę, beczkę szprot, przygotowany stół i będziemy robić po raz pierwszy warsztaty ze skubania anchois dla takiej większej grupy.
Tak, warsztaty.
Zaraz przyjdą goście skąd?
Yy, ogólnie z organizacji z ISN Gdańsk, ale yy, zewsząd, z całej Polski, jak i z Europy.
Z całej Polski, z Europy. Słuchajcie, e, to co? Promujemy nasze anchois, pokazujemy co mamy, co jest solą tej ziemi. Zaraz zobaczycie naszych gości.
Super.
You are, you are vegetarian?
No.
<laughs> Okay. Uh, hello, hello.
Hello.
Oh wow, that's good stuff.
Uh, this is uh, fermented fish. Uh, welcome to the our manufactory. Uh, we are focused to uh, promoting promoting uh, local tra- culinary tradition. We are uh, the only producer anchovies, Hel style anchovies, which is a culinary uh, symbol of our region. Try to experience the taste and the um, hard work of people who make this specialty. O, dobra, ktoś mi pomoże teraz. E, ta praca będzie bardzo e, subtelna.
It will be a subtle work.
I co, co jeszcze? I będziecie musieli spróbować.
And at the end, you will have to try it.
Proszę odłożyć rzeczy.
The fruits of your hard labor, right?
To proszę.
That
Tutaj później będzie papier.
Paper, you know,
Paper and stuff.
Paper and stuff.
Mhm.
Fryderyk, możesz mi tutaj pokręcić z bliska.
Okej, zbliżam.
Interesting.
Uh,
No, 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 man. <laughs> You are not.
Oh, I don't wanna.
Oh,
if you don't
tearing apart the the head, right?
Yeah. No.
I ruined the fish.
Yeah, mine got kind of small.
I just like wasn't there.
Rybkę w prawą rękę.
O matko, przepraszam.
Do you get a new piece of mat?
W prawą rękę za głowę.
Get a new piece of mat.
Karkiem do góry.
A piece of mat.
Odwrotnie.
Prawą.
No, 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 we
Ściskamy główkę. Ściskamy, ale tak naprawdę mocno. I drugą ręką delikatnie odginamy.
I teraz odrywamy cały brzuszek
Ajajajaj.
razem z flaczkami.
A, w drugą stronę może.
Dobrze, no bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ojej, bo to, fla- to, to flaczki mi się wysypują.
Y, Już się wysypały.
Troszkę się rozerwał ten flaczek.
Nic nie szkodzi. Dobra, otwieramy.
A y, tylko nie idźcie jeszcze, dobrze?
Okej.
Sekundkę, muszę wam dać coś.
Okej, poczekamy. Dobra.
I otw- otwieramy rybkę.
Jestem fotografem, nie mogę iść.
E, jeszcze już, bo ja tu mówiłam, otwieramy rybkę.
Otwieramy rybkę. I palcem y, po kręgosłupie otwieramy ją do końca.
Sekunda, bo mi tu coś rybka się nie otwiera.
Otwiera się, otwiera, bo, bo widzę, że współpracuje.
Tak?
To tak jakby się rozmasowało.
Rozmasować delikatnie.
Rybkę.
Aha, o, o, dobra, dobra.
O tak, dokładnie, dokładnie. Idzie, idzie, idzie.
Dokładnie tak.
Dobra, łapiemy tutaj. Teraz tak. Słuchajcie, w połowie kręgosłupa, łapiemy kręgosłup w połowie rybki i do góry delikatnie wyjmujemy wszystkie ości.
Ale dobra, nie, już nie będę.
I, i można to uwiecznić, jak próbujecie sól tej ziemi.
Uwieczniamy?
Poczekaj, to poczekajcie jeszcze, chwilę, przejdź z tej strony.
Dobra.
Dobrze. A pan może z nami przyjść. A,
A mam coś. Słuchajcie, Erasmus Plus.
Zdrówko.
Zdrówko. To ładne hasło na Erasmusa.
E, Dobre, słone.
Smak bardzo bogaty.
Nie, to jest, słuchajcie, to jest pełen objazd.
Bardzo dobre.
I, i jak długo to leży?
Minimum rok.
Wow. To
Okej, następni.
Hello. Do you like fermented fish? Yeah, come.
We have to wait for Amelia to give
Come.
I'm waiting for Amelia.
How many people?
Four.
Four. One, two, three.
Oh no.
Oh yeah.
Oh no.
Oh no!
Oh shit.
What do we do?
Uh, photo, photo.
What photo?
We need uh, to make two teams for the bingo.
Yeah, yeah, photo, photo.
Photo, photo, photo.
We come soon.
Come. Okay.
I'm, I'm, I'm
Okay, okay, okay.
I'm making it. Yo.
No, trzymajcie się.
Z każdej grupy nagrywać?
Thank you, team For you as well.
Proszę? Na razie tutaj kładziemy.
Turn around for them, we gotta take a photo as well.
I'm not sure that they are.
Oh, great!
Yes, it's Great. Perfect.
Like an ideal feeling.
Uh, in the middle fish, take out. In the middle. What are you from?
Italy.
Italy.
Venice.
Ah, take Italy. What do you, which taste do you feel?
Salty.
Salty.
Yeah, it's very, it's very salty.
Uh, uh, flavor?
Mm. Kind of fishy, but Almost like a, s- almost like salmon kind of.
Uh, uh, which uh, Which spices do you have?
Spices.
Pepper.
Yeah, maybe pepper. I don't know.
Okay, thank you.
Yeah.
Uh, where, where can we?
Here, water and paper.
E, Z Ukrainy.
Ukraina, o! Tak. No stój, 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 nie, będziemy obierać. Będziemy filetować.
Co?
Będziemy filetować.
Jak to?
E, zobaczysz. Będziemy robić filet ze, będziemy robić filet ze szprota.
A,
In the right hand. Take the fish. Press the head. And take out. Okay. On the head side, the meat take out and this of the skin.
A okej.
And under side. Świetnie. Super. Druga strona tak samo. Skórę precz. Łapiemy za ogonek i ogonka się nie je.
Uh, but firstly,
Don't eat the tail.
Okay, but wait, picture first because we need a picture. Okay.
This is a taste of Hel Peninsula.
Oscar! Oscar!
Oscar,
Oscar! Oscar!
Okej.
Perkun.
Erkun! Erkun.
Okay, and now yeah, eating! Woo! Great.
Okej, słuchajcie, w ten sposób poznaliście smak, prawdziwy smak Kaszubów. <laughs> Dziękuję pięknie, to można sobie umyć ręce.
Yes.
A gdzie? Gdzie?
Uh, What are you from?
Uh, Slovenia.
Slovenia.
Italy.
Italy?
UK. UK. United Kingdom.
UK. Aha, okay. Romania, oh, super. <laughs> okay, uh, take the fish on the right hand. Press the head.
With the fingers.
If you don't want to do it, you don't have to.
Okay, now uh, take out it.
But- But it's a one lifetime experience.
Head.
Take out the head.
I need the second hand.
Yeah.
Now, open the fish.
Clean the rest and follow the spine with your thumb.
Mhm.
So the fish will open flat.
Like this. With finger.
Perfect.
Yeah.
No, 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 no. Stop, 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 stop.
I can explore.
And we take out the spine.
Okay. Now in the middle fish, take the jak to się nazywa? Spine?
Spine, yeah.
Spine.
No.
And take out spine. In the middle. In the middle.
Not from the Yeah, great.
Yeah.
Halo. Mm, ostatnia grupa chyba.
Super.
Znaczy Oskar to jest szóstka?
Okay, now
No na to wychodzi.
Chyba szóstka ogólnie.
the meat take out and the skin from the skin.
Ale mamy dw-
No, znaczy nie wiem, my obstawiamy, że to jest ostatnia.
Where the head was, you, you grab it and separate the skin from the meat.
Yeah.
Ale, a ile jest grup?
It will come easy and uh, light.
Oh, okay.
Ile jest grup? Halo.
Okay.
Nie wiadomo. Halo.
On this side.
Nikt nie wie. Nie wie, nie wiedzą.
No jak nie wiedzą?
Oh,
Albo u ciebie już było?
Take here. And wait.
Mhm.
Super.
Okej. No. A no jak będziesz gdzieś obok? A, no to jakbyś mógł mi kupić, byłoby super.
Oh, one is ready.
Y, Szeryf. A.
Okay, take this.
<laughs> A jak nie będzie, to ci się zmieni.
And wait. Okay, super.
Dobra. A.
Okay.
No ogólnie nie wiem jakim cudem.
I help you.
Nikt nie wie.
Yy, nikt nie wie ile jest dokładnie grup, choć no nie wiem, Patrycja też
this is marinated.
No, this is
powinna
Uh,
uh,
wiedzieć.
long matured.
long time.
Nie?
Like uh, this sprats lie one year in barrel.
Uh-huh, uh-huh.
Też głupio będzie, wiesz, jak ktoś pójdzie sobie, bo na przykład
Yeah.
It smells good.
Kacper chce już iść, no bo jakby on chyba siedział przez dłuższy czas teraz, w
And don't eat the
Tail.
sensie, że wiesz,
tail.
Nie wiem.
Just the meat.
Yeah, just the meat, okay?
nic nie robił. W sensie, bo nikt nie przychodził, skoro pewnie u nas byli. Oh wait! I will, I will, I will film that.
Wait. <laughs>
Yeah.
How does it taste like?
Almost like a tradition also.
Good.
Okay, can you kinda um
uh,
Wait, are we going to be uh...
Oh wait.
uh, firstly, uh, will be s- uh, s- uh, salt. Firstly will be salt. Later comes uh, aroma uh, from spices, from uh, barrel, from long, long time.
From spices.
Right under, okay?
Wait.
Mm.
This is a taste of nature.
But because I'm not used to eat fish, that's why.
Really salty.
Mhm.
And later, it's good.
Witajcie.
It's really good. Yeah.
Yeah.
Very good.
Halo.
What do you feel? Which aroma?
Halo.
Like always.
Exactly. <laughs> No.
It's worth to try.
To jest chyba nasza szósta, ale nie jesteśmy troszkę pewni.
Yeah, I try, I try, I <laughs>
Myślę, że szósta.
One, two,
Ty, jeszcze jedno idzie.
Aha, to chyba
up.
It tastes better than it looks.
piąta. To chyba piąta, bo jeszcze jedna idzie. Albo...
Do you don't like fish, yeah?
You'll change your mind later.
Aha, no to może to oni, słuchaj. Tak, idą.
No, but it's not bad. It's just really like a strong taste.
Artura Polska.
Uh-huh.
Yeah, strong taste.
Mm-hmm.
Uh, this is taste of this place, yeah?
Yy, no to, o, to ich teraz wysłałeś?
This is...
Chyba pewnie oni idą.
<laughs>
No to oni idą.
Yeah.
Dobra. Yy,
okay.
We are the only workshop who make this uh, this way, like
a właśnie.
Mm-hmm.
traditional without any chemistry, because the um, normal ones they made with,
No to przed chwilą do mnie dzwonił Artur i to samo powiedział.
No.
you know, faster than like like a month to three, and then
Yeah, yeah, yeah.
This is minimum year. Minimum one year.
Aha, znaczy wiesz, bo my myślimy, że jest sześć.
Okay, very thank you.
Thank you.
Here's water.
O, yeah, thank you.
Thank you.
Myślimy, że jest sześć. Super.
O właśnie, y, czy wiecie jaka jest różnica pomiędzy teorią i praktyką? Teoria, no, teoretycy wiedzą jak coś zrobić i niekoniecznie to działa. Praktyk wie jak coś zrobić i nie wie dlaczego działa.
No tak, no tak.
Jo, to teraz a taka sól ziemi to jest coś, co działa tutaj od zawsze, czyli mamy duże tradycje takiego zasalania rybek. Powiem wam, że one miały dwie cechy. Pierwsza była taka, że ta rybka, ona po odsoleniu mogła pracować jeszcze w wodzie jako przynęta. Ona sobie wisiała na haczyku i wabiła większe rybki. Łososie. Tak to wyglądało. <laughs> E, A takie zasalanie ma jeszcze techniczną zaletę, że ta rybka staje się sztywna i nie spada z haczyka. Także to było, to było, miało takie dwa, dwa zadania. I w każdym domu była beczka solonych szprot. E, Czy słyszeliście o anchois?
Nie.
No słyszeliśmy.
Anchois, tak, pro- produkowany jest na całym świecie. Też i w Polsce. Jesteśmy jedynym producentem anchois w Polsce. Ostatnim albo pierwszym
Przyniosłeś?
nie, nie, mnie w nosie kręci.
<laughs> od wielu lat. W każdym razie na dzień dzisiejszy jedynym. Od lat, czekajcie tam, w jakimś 90 którymś roku zamknięto ostatnią przetwórnię, która produkowała to specjal na eksport.
Mhm.
Ja wam pokażę, jak pracują tutaj, jak pracowały kiedyś panie, bo głównie panie filetowały szprotki. I musiały tego zrobić bardzo dużo, żeby się utrzymać. Więc zobaczycie, jak to wygląda. Łapiemy rybkę w prawą rękę.
Mm. Ojej.
No dobra.
Jeszcze oko. Nie
Jeszcze oko, tak.
Jeżeli nie... No próbujcie
E, wiesz co?
No próbujemy,
Tak.
no.
O.
próbujemy, nie?
Tak, tak, palcami
Próbujemy.
Cover.
płaskimi.
Dwie rączki, jak nie chcesz, to musisz, ale
Za głowę. Dobra.
Ale y, let's go, let's
spokojnie, jest smaczna.
Wszystko
No śmiało.
Dawaj.
Odwagi.
I, I teraz tak, ona musi zwisnąć. Tak musi zwisnąć. No, o tak, tak.
Czy... A.
Dawaj, dawaj.
A, tak prze, przełamana.
Dawaj.
Dobra jesteś, nie patrz w oko.
No.
Dobra, tak?
Nie patrz w oko, będzie okej.
Tak, o tak.
No.
I, ale czekaj, tu musisz za główkę samą trzymać.
Nie bój się!
Nie, wtedy nie będziesz widzieć oka, będzie lepiej, naprawdę.
O!
O, tak.
No, a ja czuję to oko!
Dobra, i teraz zgniatasz tak, żeby oczy wyszły.
Ale go nie widzisz, wyobraź sobie. O fuj!
Zgniatasz?
Ale autentycznie?
Zgniatasz. Autentycznie zgniatasz.
Nie, serio, a one wyszły, bo ja nie popatrzyłam.
Nie zgniataj.
Wyszły, ja to widziałam, jak one wychodzą.
Widziałeś, jak wychodzą jej oczy?
Tak!
Ale to ona tak była tak zachwycona! Tak z zachwytu.
Tak, tak, tak. Ale gdzie, gdzie chwytać?
Dobra, teraz tak. Dobra, dobra. Teraz, teraz od- odłamujemy główkę.
Ale, ale auty, mamy, mam tak...
Czyli...
Tak, tą, tą zmiażdżoną główkę teraz odłamujemy.
Nie, o, bierz drugą rączkę. Ale weź drugą rękę może.
Dobra, i teraz drugą ręką odłamujemy główkę.
Ale tak... Tu, co?
Tak, hop.
Okej.
I główka spada na talerzyk.
O, ale to mi...
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Mocno, mocno. No.
O, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
O, jest!
No.
I nie będziemy tutaj jeść.
Teraz bardzo, słuchajcie, nie wolno jej tutaj zgniatać lewą ręką.
No jest lepiej.
Okej, okej.
Y, odrywamy brzuszek.
Sam brzuszek.
Sam brzusio odrywamy, tak? Cyk, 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 delikatnie.
Tak?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O, super. Oj, coś mi się tutaj...
Dobra, jest ok.
Dawaj sam brzuszek.
To i...
Trzymaj, trzy- tak, ja ją trzymam.
O,
Co to
O,
tutaj, tutaj.
jest?
I w dół, w dół, w dół, w
No weź tutaj w
dobrze, jest.
dół, w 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 dół,
dół, w dół, w dół. Te flaczki
O!
tak.
wyciągnij, tak.
O, teraz y, może być jeszcze
O, o, o,
O, o!
dogrywka dla flaczków.
no, no, no.
Od, od góry. Trzymaj cały czas tylko od góry.
Super.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dobra, dobra.
Dobra.
Jeszcze więcej?
Nie ściskaj tak mocno, delikatnie, delikatnie.
Aha, przepraszam.
No i...
Otw- teraz połóż sobie na dłoniach i otwieramy rybkę tutaj, tak żeby była jak, o, jak książka,
Jak książka.
Jak książkę.
bardzo ładnie. Jak...
Rybek książkę.
Dobra, jest otwarta.
No się
I teraz palcem, kciukiem po kręgosłupie jedziemy w kierunku ogona, żeby była zupełnie płaska.
Ale tutaj flaczki tutaj takie.
A te flaczki zaraz nam wyjdą wszystkie.
Mm.
A tak zrobić?
O, kciukiem po kręgosłupie do ogona. I otwieramy sobie teraz jak chodniczek.
Okej.
<laughs> Była książka, teraz ma być płaska jak dywanik. Dobra, bardzo dobrze. O, tutaj bardzo dobrze idzie. Tylko ja się dobiorę do tego kręgosłupa. Dobra, trzymamy tak.
Dobra, już jest okej.
Świetnie.
Najgorsze było pierwsze złapanie tej ryby.
Pierwsze wrażenie.
No, no już jest przyzwyczajeni, już jesteśmy.
No, tutaj.
Dobra, teraz tak. W środku ryby łapiemy za kręgosłup. Musimy go tam wyszukać sobie palcem.
Mhm.
Łapiemy za kręgosłup i słuchajcie, podkładamy palec, musimy go tak podnieść, żeby podłożyć palec pod niego.
Mhm. Mhm.
Nie, od boku, od boku.
Okej.
Zobacz.
O.
Od
Jest, jest,
I do góry.
boku.
ja też mam.
I całe do góry?
I, i wyrwać kręgosłup?
Tak, i wyrywamy kręgosłup w całości. Proszę, tak.
Mhm.
I wyrywamy kręgosłupy.
Super.
Usuwamy.
Wy, wyrwać komuś kręgosłup to tak brzmi dosyć drastycznie.
Drastycznie całkiem.
My usuwamy kręgosłup. No i teraz jest moment właśnie, gdzie nam się te wszystkie flaczki usunęły same. Tak to wygląda. No, bardzo podobnie u wszystkich. Słuchajcie, i od strony głowy podnosimy mięso od skóry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodź Karolinka, spróbujesz.
O Jezus, jak to śmierdzi.
Chciałabyś
Jak to śmierdzi ładne.
Nie.
Karolina!
Nie, o nie, nie mogę na to patrzeć.
Ładnie
Ale za ile wy,
Mówię, To jest kwestia przyzwyczajenia.
Tam, zaraz.
za ile wy kończycie?
Zaraz.
Bo ja bym chciała wrócić i chciałabym zobaczyć.
A
Dobrze.
Teraz.
Karolina, bo ty nam coś...
Uhu.
A, poszło.
Okej.
Oj, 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 tutaj nam się porwało, no trudno.
Ile ty grup miałaś?
Trudno.
Mm.
Trudno, czyli nie będzie tak widowiskowo, to bierzemy sobie na paluszek.
Ja chyba troszeczkę nic nie
Dobra. Tutaj od strony głowy.
I tak jest widowiskowo, moim zdaniem.
Jest.
Ojej.
I jest na pewno dziewięć, bo dziewięć też było u Kacpra. Z tego co mi wiadomo u reszty.
To z jak z sześciu się dziewięć zrobiło?
Nie wiem, oni tak przychodzili po kolei.
Dobrze, zostanie tego niewiele.
Oj, oj, oj.
Proszę. Jest, ale jest ok.
To sobie usiądź Karolina w sumie.
Okej, ale tylko tak na dwa? No nie wiem.
Nie, no to ja pójdę na pieszo.
Tak, tak, tak. Jest, jest ok.
Jest jedna część.
Słuchajcie, ja teraz.
Dobrze, y, zdjęcie zaraz zrobimy z rybką oczywiście, bo to
Jam, jam.
Słuchajcie, i teraz, i teraz chcę, żebyście spróbowali y, specjału Półwyspu Helskiego.
wiadomo. Tak, tak.
Anchois helskie. Łapiemy sobie tak. I
Czy...
Oni tam trochę.
no, no, no.
Czy jemy, jemy, jemy.
Jemy. I po pierwszej soli
I co?
Dobra, o, no, fajno.
Dobra, to ty tu zostajesz?
pojawią się aromaty długiego dojrzewania.
Mm.
No jak jest siedem, to jeszcze dwie grupy.
Na zasadzie cudze chwalicie swego nie znacie, my też mamy swoje anchois.
Ja powiedziałam, że siedem. A on mówi, na pewno to nie było Kacpra.
I tak ono smakuje. Niewiele osób na świecie miało okazję spróbować anchois z beczki. Należy, należycie do bardzo wąskiej
Widzicie? Widzicie?
Wow.
Amelia mówi, że było siedem.
grupy, która miała okazję
Co?
Jesteś pewna siedmiu grup?
dotknąć prawdziwej historii
Co?
Super.
kulinarnej.
Super, dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję.
Dziękujemy.
A skąd jesteście?
Różnie.
Różnie, różnie.
Różnie.
No, my z Krakowa tutaj Ja nic
Z Bydgoszczy.
A ja z Podlasia.
nie słyszę.
Podlasie.
Spod Puszczy Białowieskiej praktycznie.
A ja ten, kiedyś się zgubiłem między Goniozny, Goniądzem i Wizną.
To jest siódma.
O.
Miesiąc mnie szukali.
<laughs> To jest siódma.
O, naprawdę.
Ojoj.
No chyba, że my Oskar, w sensie ja mówię o tym, co liczyliśmy jakby wcześniej, że zakładaliśmy, że tamta była szósta.
Z miejscowymi pływałem na ryby. Ale to, to jest to, co zobaczyłem na Podlasiu, mogę mieszkać w dwóch
Też
No.
miejscach na świecie.
My tak liczyliśmy.
To jest Półwysep i Podlasie.
O, jestem z Podlasia!
Tak? A skąd?
Tak, tak! Z Augustowa.
Z Augustowa. Do Augustowa raz dojechałem. Czekaj, tam mój kolega jest szefem kuchni.
No, daleko.
Marcin Budynek.
Wow.
A tak, y, chodziłam z jego synem na angielski.
Tak? No to budynek tam, nie, nie wiem co jego strzeliło.
On fisze ma też z rybami.
Dokładnie, tak, piszę.
Tak.
Tak, z, z Juraty, bo on był szefem kuchni z Jastarni, bo miał, miał knajpę w Juracie i właśnie wyprowadził się do Augustowa.
Nie wiem czemu.
E, tak jak ja powiedziałem, wiesz
Tak, mogę
Zaraz.
co, my Kaszubi mamy jakiś taki
na pieszo, ale...
Tak.
e, sentyment, gen po prostu, który nas tam ciągnie.
Nie, dobra, dobra, dobra.
Tam są po prostu wspaniali ludzie.
E, Ale naprawdę. E, To było tak, że ja jechałem do Białegostoku i zatrzymałem się w gospodarstwie agroturystycznym Carski Trakt. No i zacząłem rozmawiać z gospodarzem. E, Miła rozmowa skończyła się biesiadą. <laughs> Po tygodniu stwierdziłem, będą mnie źle. Ty mam nadzieję, że nie nagrywasz.